Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ja, czyli Bober, a dzisiaj będziemy grać w Don't Starve. Przyciszę sobie trochę grę. Wam to podgłośnie, żebyście coś słyszeli. Dobra, powinno być chyba git. Yy, jak widzicie, jesteśmy dokładnie w tym samym miejscu, na którym skończyliśmy ostatnio. Yy, przydałby się nam ten pan, ale do tego potrzebujemy żywej kłody, fioletowego klejnotu i koszmarnego paliwa. Tego nie mamy. Yy, tak więc z racji na to, że zostało nam trzynaście dni do... Yy, czego? Do zimy, to zacznę się lekko przygotować. Moim głównym zadaniem na dzisiaj będzie ogarnięcie sobie czapki bawoła. Jak ją zdobyć, no to no, trzeba zabić bawoła. Eee, ze względu na to, ciekawym rozwiązaniem by było to. Dlatego, czy ja mam Monster Meata? Mam dwa Monster Meata. Okej, potrzebujemy trzeciego Monster Meata i będziemy mogli pójść się trochę ponawalać z yy, tymi. A w Chesterze może coś jest? Iść się trochę ponawalać z bawołami, dzięki czemu będziemy mogli być superaśni. Ale ja mam w ogóle bardzo dużo kupy. Przyda mi się na pewno powiększenie tej farmy. To jestem tego pewien, że będę musiał ją powiększyć i to znacznie, ale to jeszcze nie teraz. Yy, w ogóle jeszcze jak ja tutaj jestem, to może sobie powinienem zrobić więcej kulek. Nie wiem, uznajmy, ja mogę te mięso sobie nafarmić, więc to tam bez różnicy mi. Dobra, a to sobie zostawimy tutaj, w tych skrzynkach. To chyba będzie lepszy plan. Weźmy sobie jeden kask. Ten kask możemy chyba tu zostawić na razie, żeby sobie był. I na pewno nie chcę mieć tyle skór świń przy sobie, bo to też, wiecie, mm, dwa użycia, a tu jest dwadzieścia trzy. Lepiej mieć mniej przedmiotów przy sobie niż więcej, może tak powiem. W sensie to trochę głupio zabrzmiało, ale o dziwo to ma względny sens. Dobra, bierzemy łopaty i idziemy w świat. Gdzie możemy iść? My chcemy iść tutaj gdzieś. Tutaj na pewno będą bawoły. Więc tam sobie pójdziemy. Yy, tutaj tego pola tych świnków nie będę bił, bo to jak dla mnie chyba nie ma sensu w tej chwili. Niech to sobie tu będzie, to będzie fajnie ten. No, będą mogły sobie fajnie to uprawiać tam i tak dalej, więc tego nie będę robić. To jest posążek Glomera, ale go jak na razie i tak nie chcemy. Yy, od razu z góry mówię, że bardzo was przepraszam za to, że na kanale czasami nie ma filmów, a przynajmniej nie ma w tak dużej yy, ilości jak były ogólnie wcześniej. I mamy tutaj tego pana. Wiecie co? Spróbuję go pobić po prostu.
Trzy, cztery. Nie wiem, ile razy mogę go uderzyć. Powiedzmy, że pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jup. Raz, dwa. Widzicie, z nimi jest dość łatwo. Nie powiem, że nie, ale no fajnie by było trochę ich powybijać, żeby mieć wszystkie rzeczy, jakie potrzebujemy. No przy okazji przydałoby nam się więcej mięsa ogólnie tego potwora. To jest bardzo przyjemne źródło pokarmu. Tu są jakieś bawoły. Są dwa. Ja bym wolał je zostawić chyba na razie tutaj. W sensie wiecie, żeby były sobie dwa bawoły, żebym ewentualnie mógł sobie później coś z nimi porobić. Ale tu jest jeszcze ich od groma. Dobra, nie, to tamte dwa pójdą zaraz. Tamte dwa pójdą Lulu. Kurde, myślę, czy tego Monster Meat... Dobra, pójdę po Monster Meata. Będziemy bić się za pomocą łosia. To będę mógł zrobić tytuł odcinka w stylu łoś kontra bawół czy coś. Nie wiem. Yy, dobra, tu jest, są pajączki. Cisnę was normalnie tak o. Jeden. Oj. Oj. Kurde, dostałem trochę. No i znowu. No co za... Dobra, ale mam trzy. To jest git. To na tym mi zależało. To tym się trochę wyleczę. Ten kokon na razie tu zostawię jeszcze. Ja sobie zrobię to. Będę mógł zaraz tego użyć i zobaczycie, o co mi chodzi. Minus dwadzieścia zdrowia. Ale to luźno chyba. Będzie problemu. Tylko muszę tam pobiec trochę. I nie chcę na pewno z tymi bawołami się bić. Wolałbym z tamtymi dwoma tylko, ale to raczej dam radę. Dobra, i teraz patrzcie. Jak ja to so- sobie zjem, to ja się przemienię w łosia. I teraz jestem po prostu świetny. Bo mam dużo wszystkiego. O kurwa. Nie o to mi chodziło. Jest już git? Chyba tak. Dobra, trudno, to zabiję trzy. Ale ja muszę bardziej je kajtować. Nie wiem, ile ja im biję w sumie tym.
Ale chyba coś tam ich bije. Kurde, mało H P już mam. Aaaa! Bum. Dobra, tu trzeba to robić trochę... Ile one mają zdrowia? Nie wiem. Po prostu trzeba biegać. trzydzieści jeden. jeden. Drugi. Dobra, nie żyją. Hu, hu, hu. Jak widzicie, no było dość ciekawie, tak powiem, specyficznie. A nieźle. Dobra, teraz możemy sobie tu postać. Puuu. Dobra, trzeba zjeść, jeść, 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 jeść. Okej, trochę się podjadłem. To trzeba wziąć. Więc jak widzicie, była walka łosiem. Nie umiem, szczerze mówiąc, walczyć łosiem. Tego nie będę ukrywał, dlatego tutaj akurat, no chciałbym się tego bardziej nauczyć. To jest coś, co na pewno będziemy musieli zrobić. Bardziej ja będę musiał. Ale dobra, będziemy mieć dużo miąska teraz. Na zimę nam na spokojnie wystarczy, a przy okazji będziemy mieć te rogi i tak dalej, przez co będziemy mogli zrobić sobie czapkę, a cza- czapka jest fajna, taka jedna. Więc to fajnie. Martwi mnie trochę nasz stan zdrowia aktualny. I mój stan yy, jedzeniowy. No w sensie... Ale nie, bo my mamy i tak dużo tego jedzenia, ewentualnie jeszcze będziemy mieć później... Co będziemy mieć? Będziemy mieć jeszcze yy, lód, a z lodu też można fajnie robić jedzonko, więc nie, dobra, to damy radę chyba. Ale na pewno potrzebujemy dużo tego wszystkiego. Wiem, że to może nie jest najciekawsze, co można oglądać, ale takie rzeczy też niestety muszą być. Ta gra mimo wszystko na tym polega. Eee, więc będziemy mieć czapkę. Na morsy by się jeszcze przydało pójść, ale to one dopiero w zimę są, a zima za dwanaście dni. No i jakieś przygotowanie już powolutku pod pierwszego bossa by się przydały, nie? Tak myślę. Jak na razie najbardziej mi zależy i tak, i tak na tym. Na jagódkach. Potrzebuję w cholerę dużo jagód. Dobra, tu jest ptak. Ja na seedzie takim innym, yy, na którym gram z moim serdecznym przyjacielem, znalazłem seeda, gdzie są ptaki i obok były drzewca i one się biły ze sobą. Jezu, jaki to był piękny save. Dalej jest, bo na nim gramy, ale...
Pięknie. Ale w sumie dobrze nam idzie. Mamy lodóweczkę. Mamy... E, co jeszcze mamy? Mamy fajną bazę i tak dalej. Mamy ten kapelusz. Czy jak to tam nazwać? Eee, tu są bagna. Na bagna też by się przydało pójść, ale na pewno nie z tą ilością zdrowia. Byśmy potrzebowali więcej tego, jedwabiu. Jeżeli byśmy mieli dużo jedwabiu, to byśmy mogli pójść po co? Dobra, tu jest nasza baza już, to jest fajnie. Jeżeli byśmy mieli więcej jedwabiu, to będziemy mogli pójść po... W sensie zrobić namiot i się healować tym, a tak to trochę będzie ciężko nam z regenerowaniem życia, mi się wydaje. Ale to zobaczymy zaraz. No psycha nam jeszcze aż tak nie siada, więc nie ma jeszcze aż takiej tragedii. Ewentualnie te ule można poatakować, ale nie, bo to najlepiej Abigail. Szczerze mówiąc, żałuję trochę, że wziąłem Woody'ego z jednej strony, ale z drugiej strony może on będzie ciekawszą postacią pod content. Nie wiem, no ja osobiście jestem mainem Wendy i Abigail. One są po prostu boskimi postaciami, naprawdę, jak ja je kocham, Jezus Maria. Proszę nie wyciągać tego z kontekstu, nie kocham dwunastoletnich dziewczynek, ale... Te postacie, w sensie Wendy to jest postać, która przywołuje ducha swojej siostry. I one są tak potężne, że to jest aż piękne. To sobie weźmiemy. Tego na razie tych podejrzanych kupek nie, nie będziemy e, ogarniać, bo no mamy za mało zdrowia, a może być coś nieprzyjemnego. Tu wam nic nie wyrosło. Znaczy te świnki też by się przydało zabić później, ale to nie teraz. Teraz jesteśmy na pewno o wiele za słabi, żeby w ogóle myśleć o takich rzeczach. Dobra, mamy dużo jagódek. Można zebrać, do zimy jeszcze trochę. Ja wiem, że ja często mówię o tej zimie i może wam to się wydawać takie już nawet trochę, że jakby... Może nawet trochę przesadzam, ale uwierzcie mi, że zima w tej grze jest dość ciężka i no ja bym wolał ją przeżyć. Dobra, no nic, zasadzimy to sobie tutaj. To nie ma być ładne, to ma być... Zostaw mój nawóz! No co za... Nawet się nie wypowiem na twój temat. Świnia. Dosłownie. No jeszcze tutaj. Okej, ile ja mam jedwabiu? Ty masz coś? Nie masz. Mamy cały jeden jedwabiu? Hmm, hmm, hmm. To nie brzmi ani trochę dobrze.
O, jeszcze chwila. To chcę wsadzić tutaj, to chcę wsadzić tutaj. Jest ok. Te wszystkie rzeczy trzeba powsadzać. To, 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 to. A, jeszcze marmur. Dzidę to sobie tu wezmę, to mogę sobie tutaj dać. No i zaraz będziemy musieli wyruszyć po jedwab. Mogę to jakoś zrobić, żeby to się sadziło szybciej? Nie mogę. Jak wiecie, jak to zrobić, bo ja jakiś mod niby pobrałem na to, ale ja absolutnie nie wiem, jak to zrobić. Dobra, będzie git. Weźmy sobie kubkę. Pięć nie starczy nam, potrzebujemy troszkę więcej. jedenaście to aż za dużo, no ale dobra. Tu... Nie jedz! Co on powiedział? Nie srać w obozie. No i super. Dobra, to sobie niech tutaj leży. A my możemy sobie robić więcej miąska. Bo nam zawsze tego brakuje bardzo. Eee, where my drewno? Czy ja naprawdę nie mam drewna? Już trochę wstyd. Dobra, trawą może. To niech to sobie tu się pali. Ile jest minut? piętnaście. To jest jeszcze git. Zaraz sobie ten las cały zetniemy, co tutaj jest na dole. To będziemy mieć więcej drewna, to będzie można już myśleć nad paroma rzeczami. No i te pająki trzeba będzie ogarnąć, bo trzydzieści H P to jest za mało, a ja bym chciał zrobić sobie mm, namiot. Tylko jedno, sześć jedwabi potrzebujemy do tego. Więc no trochę, trochę jeszcze potrzeba. Co to? A, spostrzeżenie jakieś. Mogę się czegoś nauczyć. Nie wiem, o co z tym za bardzo chodzi. Dajmy to. No i dobra, ścinamy.
Jakie to jest piękne, jak on to rąbie szybko, Jezu. Kocham tę postać, naprawdę. Dobra, później to sobie pozbieramy te wszystkie szyszki i tak dalej i później ja się tym zajmę. To albo... Nie no, raczej na odcinku to jeszcze zrobię, ale to może nie na tym. Nie wiem, zobaczymy. Teraz pójście po jedwab, nie wiem, czy będzie najlepszym pomysłem. Chociaż w sumie... Czemu nie? Co mi się może stać? Wiele rzeczy teoretycznie. Gdzie są jakieś ciekawe pająki? Najbliższe pająki są tutaj, tutaj, tutaj i tu i w ogóle. No dobra, czyli w skrócie musimy iść znowu do bawołów. Okej, nieźle. Zabij! No. Niektóre rzeczy on potrafi atakować pod F, a niektóre nie. Nie wiem, od czego to jest zależne, ale niech będzie. Dobra, trzeba iść. Ogarniemy, co będziemy musieli i... Albo, no namiot raczej powstaje jeszcze w tym odcinku i będziemy kończyć. Taki luźny odcinek z Don't Starve. Bo z tego co widzę, podoba wam się ta seria. Ma dużo wyświetleń i tak dalej, więc chyba jest okej. A ja osobiście nie tyle co może jakoś bardzo lubię grać w Don't Starve, chociaż szczerze mówiąc to jest bardzo ciekawa gra, to przyjemnie mi się gra w nią. Po prostu. Jakby nigdy jej nie przeszedłem. A chciałbym kiedyś to zrobić, dlatego bardzo chętnie zrobię to z wami. No kur... Ne. No ale jak kubkę jeszcze mogę zebrać, to... Ja zawsze chętny. My się ostatnio biliśmy, ale już jesteśmy koledzy, nie? No. Kocham te bawoły. One, one są takie trochę nierozumne. No nic, trzeba iść pozabijać pająki. Ważne, żeby nie było kokonów trzeciopoziomowych, bo one później będą dużym problemem. Za dużym. No właśnie o tym mówię. Dobra, chodźcie. Oj! Nie, ja nie mogę mieć kokonu bodajże. Trzy. Okej. No, zapraszam. E! Wy macie iść za mną. Dobra. Okej. Ta jeszcze, zapraszam. Nie, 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 chodźcie.
Oj! No muszę się starać nie dostawać za dużo obrażeń od nich. Ale dobrze, przynajmniej trochę będziemy mieć tego. Tu się mogę trochę wyhealować. Oj! Głupio zrobiłem, głupio zrobiłem! Zostaw mnie! Okej, on se poszedł. Ciebie też mogę bez problemów zabić. Dobra, mamy to! I powinno być zero na zero. Jeżeli tu wejdę, to nic się chyba się nie powinno stać. I jeżeli... Aaa! Dobra, chuj. Bijemy je tak. Nie mam szczerze innej, ciekawszej alternatywy. Okej. Jakoś wyszło. Ojeju, to było bliskie. Ale dobra, będziemy już mieć te sześć, na pewno, jestem tego w stu procentach pewny. Jeszcze mi się włócznia popsuła. A dobrze, że nie w trakcie walki. To by było już bardzo złe. Mam dwanaście H P całe. Dobra, nie no, luźno będzie. Jeszcze mamy kokon ogólnie. Ten kokonik sobie postawimy może niedaleko króla świń. To może być ciekawe, bo one powinny się bić wtedy z tym, tym kokonem. A, widzicie? Ja myślę czasami nawet. I będziemy mieć taką niekończącą się farmę. W sensie, no dopóki te świnie nie zginą, no ale o to nam chodzi. A jak będzie jakiś jedwab czy coś, to nie powinny tego jeść. My musimy iść tu. Ale no, jest bardzo blisko, żebyśmy umarli. Muszę bardzo uważać teraz. Ale nie no, jestem, wiecie, wyskilowany gracz. Mam trzy tysiące godzin w tej grze. No bo tam trzydzieści. Nie pamiętam nawet ile ja mam. Coś około trzydziestu chyba. Dwa razy zimę przeżyłem, okej? O kurwa, jeleń. Śmiesznie. Dobra, to postawmy sobie tutaj kokon. Powinno być git. I on sobie będzie chodzić i oni będą się bić. No? I kiedyś w końcu zabiją te świnie. A ja nie będę na to narzekać. A jak się robiło? O, tak się. Sobie głódki od razu pozbieram.
Dobra, wy tu sobie biegacie. Ja sobie namiot postawię, się wyhealuję cały jeszcze. Pięknie, pięknie. No i te świnie tu są. Ja muszę uważać, bo za niedługo może być pełnia, a w czasie pełni one się w świniałaki zamieniają, więc będę musiał je raczej szybciej niż później wyeliminować. Ale to za chwilę, jak mówię, bo w tym momencie musimy zrobić namiot. Czy ja mam jakieś liny? Nie, nie mam lin. No trudno, to... Yy, lina. Stwórz, stwórz, stwórz. Okej. I postawmy sobie namiocik tutaj. No i super. Teraz jeszcze zróbmy sobie trochę jedzonka. Bo to nam jedzenie będzie zżerać. Rozpalmy tutaj kupą. To mamy i całkiem okej ilość. Zjedzmy sobie. I idziemy spać. O, jeszcze sanity nam trochę podskoczy, to w ogóle jest super. Dobra, trochę się w końcu wyhealujemy. Jak mówię, sanity, no ale głód, no ale głód to jak mówiłem, to nam za bardzo nie szkoda, bo mamy sporo tego. Eee, mamy sporo mięsa, jagódek, więc to będziemy mogli fajnie ogarnąć. Myślę, że zimę na spokojnie damy radę zrobić. Myślę jeszcze coś z Deerclopsem, co prawda, ale to pewnie też jakoś damy radę. Dobra, do, do fulla się nie naładujemy, ale tak do dziewięćdziesięciu? Może pod stówkę? Bo my możemy spać tylko i wyłącznie w nocy albo wieczorem. No sto pięć, to jest okej. No ale cóż, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał, bo trochę się działo. No i cóż, był z wami Bober. Do następnego. Bye bye.